Dzień dobry kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jesteśmy w stu dzieciakach Challenge. Dziękuję bardzo za wspieranie kanału. Wspierający dostają odcinki wcześniej. Na razie jest to takie jeden, dwa odcinki wcześniej, natomiast dążę do tego, żeby przynajmniej taki tygodniowy, tygodniowe wyprzedzenie było tutaj na kanale dla wspierających. Także moi drodzy, zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i co, jesteśmy w stu dzieciakach Challenge. Tak jest, jesteśmy w stu dzieciakach Challenge, moi drodzy, także no fajnie, fajnie. Pogoda jest mega okropna, bardzo okropna. No dobra, ty jesteś głodna. No i co, no i zaczynamy kolejny dzień. No jest trochę biednie. Jest, e, szukaj dalej, okej. Jest trochę biednie tutaj u naszych simów. No jak widzicie, zarobki idą nam troszeczkę marnie, ale powolutku, powolutku będziemy się oczywiście rozkręcać, jak to zawsze w stu dzieciakach Challenge. Dobra, zobaczmy tutaj, jak sytuacja wygląda. To mamy zrobione. O, kiedy ona dostała szóstkę? Ja cię kręcę. Dobra, ty jesteś czwórka, ty jesteś szóstka, także mamy urodziny, moi drodzy, ale ja chyba nie mam żadnego tortu. Ja chyba nie mam torcika żadnego. Otwórz. Nie mamy także, moi drodzy, no trzeba ugotować torta. Trzeba ugotować torta. Nie ma tamto, tort hamburgerowy. Yy, a tutaj co? Ty byś mógł się troszeczkę poogarniać. Chodź tutaj, skorzystaj sobie. Yy, weźmiesz sobie szybki prysznic. Zabawy ci brak, ale ja go wyślę do spania, wiecie? Ja go wyślę do spania, to będziesz mieć urodziny, a ty chodź. Chodź tutaj, weźmiesz sobie torta. <laughs> Weź sobie kawałek. Chodź, wszamiesz sobie i pójdziesz tutaj do tej łazienki, skorzystasz sobie, weźmiesz sobie prysznic. No i pójdziesz spać, tak. Pójdziesz sobie spać. Tutaj dzieciątka, no. W powijakach, w powijakach, moi drodzy. Dobra. Powolutku, powolutku to sobie ogarniemy. Ona jest w drugim trymestrze ciąży, także no zobaczymy, czy w tym odcinku, czy w następnym właśnie będziemy mieć poród i dowiemy się, co tam w brzuchu jest. Co tam jest w tym brzuszku. No. Także gotuj, Ondinka, i dobrze byłoby, żebyś, wiesz co, ach, żebyś, żebyś byś, dodaj świeczki urodzinowe, żebyś coś namalowała faktycznie i zarobiła na tym fajne pieniążki. I teraz tak, ty jesteś szóstkowa, więc wypowiedz życzenie, mamy imprezę. <laughs> Imprezka, imprezka. Zobaczmy, jak tutaj będzie nasz baby wyglądać. Raz, dwa, trzy. Jesteś nadgorliwa. O Jezu. Aha. No to nastolatkowie, drama lama niech będzie.
Jesteś drama lama, moja droga. <laughs> Ojejku. Ojejku, jejku. O, zajmujesz się bobasem. Świetnie. Dobra, jeszcze tym drugim byś się musiała zaopiekować.
Gedna. Fwifa.
Dobra, i daj do spania. Połóż. A tutaj zrobimy sobie super skuteczną opiekę. Mogę, czy nie mogę? Mm.
Oh.
Zaczekajcie. Zaczekajcie, nie ruszajcie się. Więcej opcji. Opieka nad dzieckiem. No, jest. Już myślałam, że nie ma. Ej, naprawdę myślałam, że nie ma tej interakcji. Dobra, a ty... Okej, dodajmy świeczki urodzinowe, żebyśmy nie musieli znowu za chwilę tego torta robić. Schowajmy sobie do lodówki. To też sobie schowamy do lodówki. Eee, weź sobie resztki. Dobra, oni śpią. No to ty będziesz mogła się też tutaj troszeczkę ogarnąć. Okej. No a Ondinka tutaj ogarnęła dzieciaki. A czemu ty go tam położyłaś, Natalkę tam położyłaś, co? Czemu? Czemu, czemu, czemu? W sumie możesz ją wykąpać. Więcej opcji. Wykąp Natalia. Chodź, wykąpciesz bąbelka i położysz do spanka. Ty też pójdziesz spać. Kurcza, blaszka, ale może, może by dokończyła ten obraz. To jest jej? Tak, to jest jej. Tak, żeby mogła sobie dokończyć na spokojnie ten obraz. Połóż tutaj Natalię do spania. I chodź, póki jeszcze dajesz radę, póki jeszcze dajesz radę, byś to o, mogła ogarnąć. Dobra. Ty się ogarniesz i pójdziesz spać. No idź, idź, maluj. Maluj. Jezu, nic nie mamy. Czemu ona nie może malować? O co chodzi? Podejdź tu. Kontynuuj. A teraz?
No.
Dobra. Nie wiem, czemu kazali mi to przesunąć. Nie mam zielonego pojęcia, no ale no widzicie. Musiałam obraz przesunąć, sztalugę, żeby ona mogła zacząć malować. Nie wiem czemu. Nie wiem czemu. No ale tak, tak. Hm. Dobra, nieważne. Wystaw na Plopsy. Wiecie co, no potrzebujemy pieniędzy, także będziemy sprzedawać na razie. Wiecie o tym bąbelkowi dolega? Wampir, wampir.
Ouch.
Oh, Lima.
Dobra, i połóż dalej spać. Połóż tutaj. A ty chodź. Obraz realistyczny. Chodź. Ja wiem, tobie się strasznie chce spać, ale ej, może, może ogarniesz jeden obraz, nie? Może akurat by jej się udało. Kurczę, byłoby to dla nas naprawdę mega na plus. Także zobaczymy. No, powinna ogarnąć. Jezu, za chwilę dzieci wstają. E, za chwilkę dzieciaczki wstają. A tobie co? Boże. <laughs> Nie, dobra, za chwilę się ogarnie dziecko. Chodź tu. No, nieźle, nieźle. Także będziesz mogła na spokojnie je ogarnąć. Super skuteczna opieka. Dobra, i tutaj mamy, o, wystaw na plopsy. To jakby to nam poszło na plopsy, to byśmy naprawdę dobre pieniążki za to dostali. Dobra, może będziemy tak robić, że te tańsze będziemy tak normalnie sprzedawać, a jakieś tam lepsze, no to wiecie.
Orsha.
Okej. O, no, no dobra. Niech sobie tam posiedzi. To chodź ty. Mm, gofry z dynią. Nie jadłam nigdy. Także ciekawe. Y, to na pewno jest ciekawe, gofry z dynią. Nie umiem sobie jakoś wyobrazić. Jedliście gofry z dynią? Ja nie. <laughs> Ja nigdy. Także no ciekawe, ciekawe. Dobra, a te dru- drugie baby? A, jest spoko ogarnięte, dobra. Jest piąta rano. Za chwilę będą gofry. Chodź tutaj, weź to sprzątnij. Nie musisz już spać. Dobra, wszyscy głodni. Podaj gofry. Dobra, gofry mamy i zawołaj na posiłek. Chodź, weź zawołaj wszystkich. Zawołaj wszystkich po kolei. Niech sobie każdy zje. No a gdzie ty jesteś? Aha, tutaj zbierałeś wszystkie naczynia? No niemożliwe. No niemożliwe. A ty? Impreza? Jaka znowu impreza? Nie mamy urodzin. Hej. Jezu, jak ona te dzieci w ogóle ogarnia, to, to ja nie wiem.
Alu.
No dobra. Dobrze, dobrze. Chodź, weź sobie porcję.
Uya
Dobra, a ty dzićkę weź tutaj posadź i zjesz sobie szybko to. Chodź. Ojej, śmierdziuszka. Śmierdziuszka, no trudno. Halloweenowa wyprzedaż. Hmm. Hmm.
Shimba.
<laughs> No, zobaczymy. <laughs> Zobaczymy. Dobra.
Birosh.
No weź, że zjedz i musisz iść spać, dziewczyno.
Oni idą dzisiaj do szkoły, czy co? Czy jest wolne jakieś? Był komunikat, że idą do szkoły? O, urodzinki dzieciaki będą mieć. No i super. Fajnie, fajnie, będą się uczyć <laughs> na umór. Dobra. Mm, odeślij wszystkich. A ty chodź tutaj spać. Ale ona chyba padnie, ona chyba nie da rady. Nie wiem, no właśnie. Tak myślałam. E, ucz się pilnie. A ty nie idziesz dzisiaj do szkoły? Idź do szkoły. No. I ty tak samo idź do szkoły. Co to ma być? Czemu oni nie, nie, nie szli do szkoły? Nie wiem. Dobra, ty jak wstaniesz, to chodź się zdrzemniesz. Na tyle, ile to możliwe. Umiejętny sen, chodź. No właśnie, na tyle, ile to możliwe przy tych dzieciaczkach, no.
Oh.
Celina czterdzieści dziewięć Morello.
Oh, gives.
<laughs> Jezu. Tyle dzieciaków.
Senib!
No nie, to może iść jednak do tej łazienki. Nie, no dramat. Nie, no masakra. To chodź tutaj, skorzystaj sobie szybko. Yy, I tak, sprawdźmy te dzieci. No nie wiem, ile ona podoła. Nie wiem, ile ona podoła. Przewiń.
Banafi.
Przewiń, dziećko. No, czuję, że to będzie dla niej naprawdę ciężki dzień. Ej, wie to. Resetuj obiekt. Eee, przewiń. Chodź. Dobra, no zajrzę na tą wyprzedaż halloweenową. <laughs> Żeby mi się to tak nie wyświetlało cały czas. Co? A, a ona to...
F joy.
Aha.
Oh.
Aha. Ba, ej, dobra. E, nie, nie odbierasz. Podaj późne śniadanie, sałatka owocowa, to chodź, będziesz gotować, tak żebyśmy mieli jakiś zapas jedzonka. A ty idziesz spać, dobra. I teraz tak, jak tutaj sytuacja wygląda. Wygląda tak, że ty możesz iść spać. Ty sobie śpisz, ale będziesz głodna. No to siostra cię nakarmi. Tak myślę, taką mam nadzieję, że się uda, żeby siostrzyczka go ją nakarmiła. Go ją. Go ją. No i zobaczymy. Zobaczymy. Dobra, mam nadzieję, że tamte dzieciaki się jakoś tam ogarną. Dobra, weź to wyczyść. Teraz dom na twojej głowie. Obudź, tak? Ty jesteś głodna. Mhm. Chodź.
No, come on, come on. Dobra, i teraz proszę cię, opieka, postaw na karm karm z butelki. Narko, nadgorliwość. Nadgorliwość. No, czasami to jest dobre, nie? No, nie zawsze. Na pewno jest to męczące dla osoby nadgorliwej. Sama w fakcie, nie? Jak jest nadgorliwa, no osoba, no to też nie ma łatwo. Też nie ma łatwo. Dobra, daj, y, nie ty. Ty chodź tutaj. Y, połóż. Czemu ty nie śpisz? Śpiżesz, śpi. Córa cię wyręczę dzisiaj. No. Dobra, chodź tu. Ogarnij się, wyczyść. Mamy gnomy. Mamy gnomy, to możemy schować. Chodź. Dzisiaj ty tutaj ogarniesz, bo nie poszłaś do szkoły. Także możesz tutaj się tym wszystkim zająć, wyczyść. No, ma przegwizdane trochę dziewczyna, ma trochę przegwizdane, no ale cóż, no niech pomoże tej biednej mamusi. Niech jej pomoże. No. Ona widzi, że mamuśce ciężko, jeszcze w ciąży, to już w ogóle, także wiecie. Wiecie, jak to jest. Sprzątnij. Albo przynajmniej łatwo się domyśleć. Dobra, i tutaj tak, ubierz ubrania, wyczyść tacy nakład, nakładeczki, kładźki. Ładuj i połóż pranie, no bez sensu. Dobra. Niedługo jej zajmuje to sprzątanie, naprawdę. Okej. Dobra, i jeszcze wiecie co? Podaj obiad albo przyrządź wystawny posiłek. Kolacja z szynką. O, ciekawe jakby jej to wyszło. Może by nie było najgorzej. Dobra, i jak tutaj sytuacja wygląda? Ty jesteś głodny, także weź sobie resztki. E, ty również weźmiesz sobie resztki. A tu jest okej. Dobra, Ondinka, no jest, robi się głodna, także chodź też. I również weźmiesz sobie resztki. Dobra. Oglądaj pranie, wyładuj i połóż pranie, to nie. Dzisiaj jest dosyć chłodno, więc możemy sobie w sumie ustawić na cieplej. A ty miałeś zjeść coś. Weź sobie resztki. Dobra. I ty, Ondine, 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 skorzystaj. Dobra, dziećkami się zajmuję. <laughs> Dziećkami, dziećkami. No i co? Korzystaj sobie. Na spokojnie. Odłóż dziecko, skorzystaj sobie. Nie robię złośliwych interakcji, tak, może być. Możesz nie lubić. I ty, proszę cię, yy, mają trudną dynamikę rodziny, rodzeństwo. No, nie zawsze się rodzeństwo dogaduje. Okej, i ciebie poproszę.
Jak najbardziej o to, żebyś odrobił lekcję, ale gdzie jest znowu książka? No gdzie? Gdzie on ma tą pracę domową? Ja nie wierzę. Otwórz. Nie wiem, o co chodzi. Przecież kupowałam ostatnio książki. Ej, nie zapisało mi się?
Kane Mesa.
Odrabiaj lekcję.
Wapana.
Odrabiaj lekcję. Odrabiaj lekcję. Nie. Nie, nie. <laughs> Nie, to na pewno nic takiego. Na pewno nic, nic z tych rzeczy. Tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra, ona jest dość wypoczęta. Pejzaż. Chodź, maluj pejzaż. Namalujesz sobie pejzaż, moja droga. Pejzaż, pejzaż, pejzaż. No. Jezu, a on ma wieczne problemy z zabawą. Wieczne, po prostu zawsze, zawsze to samo, nie? No, działajcie. Baby, babyki. Same babyki, nie? Dobra, wiecie co, wywaliło mnie totalnie i już y, <laughs> dogrywam to na następny dzień. Y, I tak, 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 tak. Muszę dograć, muszę dograć, muszę dograć, dograć, dograć. Y, jak to się wydarzyło, że właśnie tak się stało, nie wiem, ale dobra, wywaliło mnie. Y, całkiem Simsów nie chciało się odpalić i w ogóle, a wszystko mam zaktualizowane, więc e, dobra, no nic nie zrobiłam, po prostu włączyłam komputer, poszłam spać <laughs> wieczorkiem. No i wiecie, no i teraz sobie dogrywam na następny dzień. Także moi drodzy, mam nadzieję, że wy się wyuczycie tutaj ładnie. Ty jesteś głodna, ale jest osiemnasta, dobra. No to weź sobie resztki, reszczunie, reszteczki.
But your dish. <laughs>
A ty malujesz obraz. Ja mam nadzieję, że przepiękny obraz namalujesz tutaj. E, dobra, praca domowa odrobiona, rewelacja. Dobra, no to chodź sobie tutaj. E, oglądaj film, o. Ty sobie zjesz. O, a ty się możesz ogarnąć tutaj. Skorzystaj sobie. Tobie też zabawy brakuje. No. Umyj ręce, umyj zęby. I oglądaj aktualny.
Oh, Illinois.
Dobra, ty to ogarnęłaś. No to nic. Poród się zaczął. No way. No way. Urodź dziecko. Dobra, ej, gdzie ja mam telefon? Telefon, telefon. Jak myślicie? Co to będzie? Co to będzie? Ale jestem sama ciekawa po prostu. Sama jestem e, ciekawa, co to będzie. Dobra.
Oh,
Okej, okej, notatki, notatki, notatki. Gdzie mam te notatki, no? Wiesz, ja mam te notatki.
Oh.
E, dobra. No to czekam. Czekam, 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 czekam. Dziewczynka. No to Zosia. Pani, mamy Zosię. Zosia. Zosia Morello. I chłopca. Ja nie wierzę znowu. Olek. Olek, moi drodzy, mam Olka. I numerków nie dałam. Dobra. Będę musiała pamiętać później w kasie dać, bo mamy bliźniaki. Ja pierdykam. Mamy bliźniaki.
Cleva Zaffle.
O Jesus. O Jesus, Jesus, Jesus. Mamy bliźniaki, no. No to nieźle, no to nieźle, moi drodzy. Ja cię kręcę. A te dzieciaki jeszcze nie podrastają? Ale może, może dzisiaj, albo na następny dzień pewnie podrosną. Pewnie tak. No dobra. Ja, no to będzie trzeba szukać tatuśka. Ile mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem. Oh no. Musi się ktoś wyuczyć i się wyprowadzić. Dobra, obdaruj gnoma. Eee, wręcz placek? Wręcz placek? Nie wiem, czy coś z tego wyniknie dobrego. Uuu, no niezbyt. Obdaruj gnoma sałatkę? Sałatkę? Będziesz lubić sałatkę? A ciasto owocowe? O, dobra, czyli tutaj będziemy cię błagać, błagać o wybaczenie. O, no i git. Teraz tak, odzyskaj części. Moja droga, odzyskaj. Ej, no co tu się z tą kamerką dzieje? Ryny boskie, ryny boskie. E, schowaj do wyposażenia. Na razie będziemy chować do wyposażenia. Jak tutaj płaczę, tutaj ty płaczesz. Dobra. Opieka nad dzieckiem. Super skuteczne. Oczywiście będę wam przypominać, zostawcie łapeczkę w górę. Zostawcie, bo to jest mega ważne i możecie podbić film. To też jest super teraz, co weszło na YouTube'a właśnie. Podbijanie filmów. Także naprawdę, naprawdę zachęcam, zachęcam do tego. No, zdobyta sprawność fizyczna. Okej, dobra, dwudziesta druga jest. Mm. Weź sobie prysznic i idź spać. E, ty, chodź tutaj. E, wykąp się i idź spać. A ty śpisz u góry. Dobra. Jedno mądre dziecko, które śpi, po prostu korzysta i śpi. E, przewiniesz, czy co? Przewiniesz?
Oh.
Boże święty, taki bąbeluś. Taki bąbeluś, no. Ti, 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 ti. Ale kochani, ja muszę zakończyć ten odcinek. Będzie on krótszy, ale następne będą już w normalnej formie, bo ktoś puka do drzwi. Także kochani, trzymajcie się cieplutko. Cześć!